Księga Powtórzonego Prawa, Rozdział siódmy. Zanim Pan, twój Bóg, wprowadzi cię do kraju, do którego już wkrótce wejdziesz, by go posiąść, wcześniej usunie liczne narody: Chetytów, Girgaszytów, Amorytów, Kananejczyków, Peryzzytów, Hiwwitów i Jebusytów. Siedem narodów liczniejszych i potężniejszych od ciebie. Pan, twój Bóg, odda je tobie, a ty masz je wytępić i rzucić na nie klątwę. Nie wolno ci zawierać z nimi przymierza, ani okazywać litości. Nie możesz zawierać związków małżeńskich z ludźmi z tych narodów. Dlatego nie dasz swojej córki ich synowi, ani ich córki nie weźmiesz dla swojego syna, gdyż odwiodłaby go ode mnie, aby służył innym bogom. Wtedy gniew Pana zapłonąłby przeciwko wam i prędko by was wyniszczył. Dlatego tak macie z nimi postąpić. Zburzycie ich ołtarze, połamiecie stele, porąbiecie aszery, a posągi spalicie. Ty bowiem jesteś ludem poświęconym Panu, twojemu Bogu. Ciebie wybrał Pan, twój Bóg, ze wszystkich narodów, jakie są na ziemi, abyś był dla Niego ludem i szczególną własnością. Pan związał się z wami nie dlatego, że jesteście liczniejsi od innych narodów. Wybrał was, chociaż jesteście najmniejszym spośród narodów, ponieważ Pan was kocha i spełnia przysięgę, którą złożył waszym przodkom. Pan wyprowadził was z kraju, gdzie cierpieliście niewolę, spod władzy faraona, króla Egiptu. Uznaj więc, że Pan twój Bóg jest Bogiem. On jest Bogiem wiernym, który zachowuje przymierze i miłosierdzie aż po tysiączne pokolenie dla tego, kto go kocha i przestrzega jego przykazań. Temu zaś, kto go nienawidzi, odpłaci zniszczeniem. Nie będzie zwlekał z odpłatą temu, kto go nienawidzi. Zachowuj więc przykazania, ustawy i przepisy, które dzisiaj daję ci do wypełnienia. Jeśli będziecie posłuszni tym prawom, będziecie ich przestrzegać i wypełniać je, wtedy Pan Bóg zachowa przymierze, które przysiągł twoim przodkom i okaże ci miłosierdzie. Będzie cię kochał, błogosławił i rozmnoży cię. Pobłogosławi twoje dzieci i twoje plony, zboże, moszcz, oliwę, a także przychówek bydła i trzody na ziemi, którą przysiągł dać twoim przodkom. Będziesz błogosławiony bardziej niż inne narody. Nie będzie wśród was niepłodnego mężczyzny, niepłodnej kobiety ani niepłodnego bydła. Pan oddali od ciebie każdą chorobę i nie ześle na ciebie żadnej z tych śmiercionośnych plag, które poznałeś w Egipcie, lecz ześle je na tych, którzy cię nienawidzą. Wytępisz wszystkie narody, które Pan twój Bóg daje tobie. Nie będziesz miał dla nich litości i nie będziesz służył ich bogom, gdyż to stałoby się dla ciebie pułapką.
A gdybyś pomyślał, te narody są liczniejsze ode mnie, jakże zdołam je wypędzić? Nie bój się ich. Przypomnij sobie dobrze to, co Pan twój Bóg uczynił faraonowi i wszystkim Egipcjanom. Przypomnij sobie te wielkie próby, które widziałeś, te znaki, cuda, mocną rękę i wzniesione ramię, którym Pan twój Bóg cię wyprowadził. To samo uczyni Pan twój Bóg wszystkim narodom, których się lękasz. Pan twój Bóg ześle na nie także szerszenie, aż wyginą ci, którzy pozostali lub ukryli się przed tobą. Nie drżyj więc przed nimi, gdyż jest pomiędzy wami Pan, wasz Bóg, Bóg wielki i groźny. Pan twój Bóg będzie stopniowo wypędzał te narody przed tobą. Nie możesz ich jednak szybko usunąć, aby dzikie zwierzęta nie rozmnożyły się na twoją zgubę. Pan twój Bóg odda je tobie i sprawi wśród nich tak wielki zamęt, że zostaną doszczętnie zgładzone. W twoje ręce odda ich królów, a ty sprawisz, że pamięć o nich zniknie spod nieba. Nikt nie ostoi się przed tobą, aż ich wytępisz. Masz spalić posągi ich bogów. Nie będziesz pragnął dla siebie srebra ani złota, którym są pokryte, abyś nie wpadł w pułapkę, gdyż to jest wstrętne dla Pana, twojego Boga. Nie przyniesiesz takiej obrzydliwej rzeczy do domu, bo znalazłbyś się pod klątwą, tak jak ona. Taką rzecz uznasz za nieczystą i wstrętną, gdyż podlega klątwie. Kochani, mamy dzisiaj w tym siódmym rozdziale taką powtórkę tematu, który się już kilka razy pojawiał, nie? Czyli takiego momentu, żeby jakby usuwać wszelkie zło i nie wchodzić w jakiekolwiek kontakty z tym, co nas może zniszczyć, nie? To nie chodzi oczywiście, kochani, o to, żeby się dopatrywać wszędzie w świecie zła, nie w tym rzecz, tylko jakby jeżeli chcesz usunąć coś z twojego życia, co jest złe, rozpoznałeś to jako złe, jako grzeszne, jako coś, co nie prowadzi do Pana Boga, to rób to konsekwentnie. Tak? Dlatego Pan Bóg mówi tak jasno, że jakby nie będziesz z nimi wchodził w kontakty, nie będziesz zostawiał sobie żadnych rzeczy i tak dalej. Ale mamy, bo o tym już było mówione kiedyś, ale mamy, kochani, nowy wątek, który w ogóle jest bardzo ciekawy w tym rozdziale. Mianowicie, że Pan Bóg mówi, to jest dwudziesty drugi werset, nie możesz ich jednak szybko usunąć, że to będzie pewien proces. Kochani, to jest taka pokusa każdego wierzącego, żeby raz, dwa, trzy wszystkie swoje grzechy ponaprawiać, wszystkie swoje słabości wyrównać, wszystkie swoje wady z siebie wykorzenić. I oczywiście, że mamy radykalnie podchodzić do naszego grzechu, mamy radykalnie podchodzić do zła, to jasne. Ale kochani, nie łudźmy się, to jest czasem robota na długie lata. To jest robota, która nam zajmie naprawdę sporo czasu. I ważne jest, żeby mieć taką świadomość, że z Panem Bogiem jakby idziemy i On będzie krok po kroku usuwał te różne przeszkody. Zobaczcie, Pan Bóg mówi, będę po kolei tych różnych królów, te różne narody, te różne przeszkody, będę je usuwał. Mówi, nie za szybko.
Kochani, dlatego, że inaczej się po prostu zniechęcimy. Bo to jest tak, że będziemy się bardzo starać, nawet na początku może nam dużo wyjść i będziemy mieli takie poczucie, kurczę, panuję nad grzechem, panuję nad sobą, panuję nad moimi słabościami, ale ekstra. A za momencik się okaże jakiś moment słabości i coś ci wróci, wtedy się strasznie zniechęcisz, bo sobie pomyślisz, a no i to wszystko było na nic. To jest, kochani, takie stare hasło, które nam zawsze mówił magister w nowicjacie, ojciec Aleksander Koza zawsze mówił tak: wystyk, mistyk, wynik, cynik. Czyli człowiek się za bardzo rozpalił i potem jak wystygnie, to się robi znacznie gorszy, robi się taki cyniczny, bo już nie wierzy w Boże działanie, bo się po prostu rozczarował sobą. Pomału, krok po kroku, z Panem Bogiem zdobywamy ziemię obiecaną i wyrzucamy po kolei różne złe rzeczy z nas, które nam przeszkadzają w tej ziemi obiecanej mieszkać.